Uwaga, zamarzamy, sprawdzam, jak jesteśmy zamarznięci. Mm, zimno, zimno, zimno. Słuchajcie, i teraz zaraz, a jeszcze trochę potrzymam, zobaczymy, czy naprawdę jesteście zamarznięci. Ojeju, strasznie tu zimno. Dobrze, poprosimy teraz o muzykę i powiem, co nam powoli odmarza. A teraz powoli odmarza nam prawa stopa. Możemy ruszać prawą stopą. Możemy ruszać głową. Odmarza nam głowa. Odmarza nam lewa ręka. Możemy ruszać nią. Odmarza nam prawa noga cała. Odmarza nam lewa stopa. I cała noga. I już jesteśmy odmarznięci. Możemy trochę potańczyć. Dalej. I zamarzamy.